Witam pięknie. Przede wszystkim to chciałbym oddać chwałę Jezusowi z tego miejsca, bo to dzięki Niemu tutaj dzisiaj jestem i dzięki Niemu żyję. Dzięki Niemu mam rodzinę i dom. Ech, ciężko będzie opowiedzieć to wszystko, co narobiłem przez dwadzieścia lat w piętnaście minut, więc będę skracał to, ile, ile będę mógł. Ale w wieku osiemnastu lat urodziło się mi pierwsze dziecko, córka. <clears throat> Wcześniej trafiłem do ośrodka w wieku szesnastu lat. To tam poznałem dziewczynę, która szybko zaszła w ciążę. Młodość miała swoje prawa. Urodziło się nam pierwsze dziecko. Czasy były dosyć ciężkie, więc nadarzyła się okazja wyjechać za granicę, więc pojechałem za granicę w celach zarobkowych, żeby utrzymać rodzinę. I no, w zasadzie tam się pokazały narkotyki. Na narkotyki, alkohol na umiar weekendowo. Wszystko to było weekendowo, ale przeradzało się to e, po prostu w coraz większe nieszczęście i e, po prostu w tygodniu nie mogłem na przykład pić alkoholu, to e, paliłem marihuanę, bo mogłem jeździć samochodem. E, w zasadzie zwiedziłem pół Europy na haju, także e, nie widziałem swojego upadku. Człowiek pod wpływem alkoholu i narkotyków po prostu ma uśpione zmysły, mózg się wyłącza, zdrowe myślenie gdzieś też tam ucieka i tak naprawdę czternaście lat byłem w Szwecji. W przeciągu tych czternastu lat za każdym razem, kiedy zjeżdżałem do domu, to praktycznie rodziło się kolejne dziecko. W zasadzie z tego małżeństwa mam piątkę dzieci. Moje uzależnienie doprowadziło do tego, że po prostu straciłem wszystko. Straciłem dzieci, później po prostu związek małżeński się rozpadł, bo po prostu nie było dzieci, każdy poszedł w osobną stronę. W zasadzie no, zostało mi oznajmione, że jest rozprawa o to, że zabierają dzieci, więc z tej Szwecji zjechałem do Polski, aby po prostu ratować jeszcze to, co wydawało mi się, że coś jeszcze zdziałam, ale wszystko to było na takim etapie, że kiedy wszedłem na salę rozpraw, to sędzina mi powiedziała, że po prostu mam wyjść, bo będzie orzeczenie wyroku, nawet nie zdążyłem nic powiedzieć. Po jakimś czasie mnie tam zawołali i, i po prostu oznajmili mi, że wysyłają busy policyjne po dzieci do szkoły, żeby zabrać te dzieci. Wtedy tak na, wtedy tak chyba pierwszy raz otwarły mi się oczy, bo <laughs> ja nie dowierzałem, że może w ogóle coś takiego mnie spotkać, za co. Dzisiaj wiem, że to już był początek Bożego planu, bo Kiedy mi zabrano te dzieci, dzieci traf- zostały rozdzielone. Trójka małych dzieci trafiła do pogotowia opiekuńczego, a dwójka starszych córek trafiła od razu do zawodowej rodziny zastępczej. Najmniejszy syn miał wtedy nie roczek. Było to niesamowicie bolesne dla mnie, bo w zasadzie dzisiaj sobie to też tak tłumaczę, że wszystko to, co robiłem weekendowo, że się odurzałem i tak dalej, bo po prostu tęskniłem za rodziną i robiłem to po to, żeby po prostu nie myśleć. A tak naprawdę się odsuwałem od, od rodziny, no bo gdzieś te uczucia po drodze człowiek tracił i w zasadzie trójka małych dzieci, która była w pogotowiu opiekuńczym, też miała być rozdzielona. To był kolejny taki dla mnie cios, że po prostu wszędzie dzieci, że będą, będą porozdzielane te dzieci i co dalej. Ale przyjechała taka rodzina z O H A P. Dziś na tą panią mówię mama Jadzia. Wtedy, wtedy przyjechała i powiedziała, że jak zobaczyła tą trójkę małych dzieci, gdzie mój syn Kamil po prostu z tej trójki najstarszy siedział między nimi i trzymał ich tak po prostu w objęciach, to wtedy mama Jadzia powiedziała, że zabiorą albo trójkę, albo żadnego dziecka. Wtedy też przyszła taka niesamowita radość do mnie, że nie zostaną rozdzielone te dzieci, ale też w tym pogotowiu opiekuńczym ta mama Jadzia na dziś, bo ją bardzo kocham, zaczęła mi głosić Ewangelię, mówiła mi o Bogu, o Jezusie. Wiecie, na tamten etap, kiedy po prostu byłem taki zniszczony, to przyszła mi taka myśl, kobieto, mówisz mi tu o Bogu, o Jezusie, a taka tragedia dzieci, żeście mi pozabierali, takie miałem odczucie w środku, w sercu. Miałem jedną godzinę odwiedzin na miesiąc z tymi dziećmi. Do mnie to było niesamowicie mało, bo tak w zasadzie przyjeżdżałem, rozpakowywałem się i po jakiejś chwili musiałem się znowu pakować, jechać do domu. Czasem było to, że po prostu kiedy byłem za granicą, nie mogłem z tymi dziećmi być, a jak wróciłem do Polski, to po prostu też znowu nie mogłem z nimi być, bo mi ich zabrano. I obmyśliłem sobie taki plan, że wiedziałem, że są wierzącymi ludźmi, tak troszeczkę wykorzystałem tą wiarę ich, bo taki chytry plan sobie wymyśliłem, że po prostu zacznę tam jeździć do nich do kościoła z moją obecną żoną i po prostu no nikt mi nic nie powie, bo przyjechałem do kościoła, a przy okazji będę widywał dzieci. I wiecie, doprowadzałem się do takich stanów w domu, że normalnie szkoda gadać. To pominę ten szczegół, bo to, to, to brak słów.
I wiecie, kiedy po prostu byłem na tym samym dnie, kiedy już po prostu nawet ogrzewania w domu nie miałem przez zimę, kiedy po prostu pieniądze się skończyły i, i, i po prostu wyprzedawałem z domu wszystko, co jeszcze szło, sprzedać, żeby po prostu się odurzyć i, i, i zapić tą tęsknotę, to wszyściutko. Kiedy byłem na takim samym dnie i, i po prostu byłem sam jak palec, bo wracałem ze Szwecji do domu pełnego dzieci, a ostatnim razem wróciłem do pustego domu. Do pustego domu zadłużonego, yy, gdzie po prostu nawet tych środków brakowało, żeby dali przeżyć. Wiecie, doprowadziłem się do takiego stanu, że nawet jak to na tą jedną godzinę mogłem jechać do tych dzieci, to starałem się nie pić i nie używać narkotyków, bo wchłaniałem tego bardzo wielkiej ilości. To starałem się dzień wcześniej nie brać i pić, ale za każdym razem, kiedy tam jechałem, po prostu byłem upodlony i zniszczony. I kiedy tam pojechaliśmy pierwszy raz z moją obecną żoną, bo też po drodze tak chaotycznie to opowiem, bo po prostu robiłem takie rzeczy, że po prostu nie, nie pamiętam kolejności tego wszystkiego, ale opowiem to tak jak chaotycznie, tak jak, tak jak to czuję. Po drodze poznałem moją obecną żonę. Też tak na początku nie powiedziałem jej wszystkiego. Ukrywałem wiele rzeczy. W zasadzie to kiedy się kapła, bo miałem dziecko w telefonie, kiedy się kapła, no to mówiłem jej, że to jest moja chrześnica. I jak żeśmy byli, im dłużej przebywaliśmy razem ze sobą, to przyznałem się, że mam jedno dziecko. Potem wyszło, że przyznałem się, że mam drugie dziecko. Później się przyznałem, że mam trzecie dziecko, czwarte i piąte. Czyli w zasadzie serwowałem to tak po kolei, bo nie chciałem być sam. Nie chciałem być sam, nie chciałem jej przestraszyć. I udawałem na początku, że nie mam problemu ani z alkoholem, ani z narkotykami, ale apogeum tego wszystkiego przyszło w momencie, kiedy zobaczyłem, że po prostu rozkochała się we mnie i się zakochała we mnie. Wtedy pokazałem swoje prawdziwe oblicze, e, robiłem wszystkie te rzeczy przy niej. E, Wiecie, nieraz mnie budziła na łóżku, bo chciałem się gdzieś tam wysikać, bo do takich stanów się doprowadzałem, czyli widziała takie rzeczy, których nigdy nie widziała, bo pochodzi z domu, gdzie nigdy alkoholu nie było. Czyli zaserwowałem i niesamowity roller coaster. Eee, jeżdżąc do tej mamy Jadzi na te nabożeństwa niedzielne, jak pierwszy raz tam przyjechał na to nabożeństwo, pamiętam, to oni wszyscy wstali, ucieszyli się, że w ogóle tam przyjechaliśmy i, i po prostu przytulali mnie. Wiecie, ja tak wtedy potrzebowałem takiego przytulenia. Ja byłem pustym człowiekiem, wy, wyjałowionym ze wszystkiego.
Po prostu no, byłem na samym dnie. Nie spodziewałem się, że jeszcze w ogóle ktoś może mi przyjść, przytulić, czy powiedzieć jakieś dobre słowo, żebych się nie martwił, że wszystko się poukłoda. W głowie miałem tylko, że nic się już nie, nie poukłoda, bo wiem, w jakim stanie byłem i, i, i do czego się doprowadziłem. Jeżdżąc tam przez sześć lat, wiecie, to już nie było tam, że ja chciałem jeździć do dzieci, ale też dzieci mówiły, tato, przyjedź, przyjedź w niedzielę i to takie było obopólne. Coraz więcej było tej radości. Wydawałoby się, że jest coraz lepiej, ale przychodziły momenty, że miałem odwroty takie, że przez parę lat to, co się udało naprawić, to po prostu zniszczyłem. Stamtąd po prostu przeszliśmy, raczej przeszliśmy, poszliśmy do misji Teen Challenge, to jest misja od uzależnień i bardzo dużo tam świadectw słyszałem właśnie takiego uwolnienia, gdzie Jezus Chrystus dał uwolnieni masą ludzi. Na początku w to nie wierzyłem, jak opowiadali te świadectwa, że po prostu wystarczyło poprosić, poprosić i, i że może wszystko się zmienić. Ja przez te sześć lat, jak jeździłem do mamy Jadzi, to naprawdę starałem się modlić, ale to były wszystkie takie modlitwy. To nie było szczere, bo chyba do końca po prostu nie chciałem stracić tego uzależnienia, które trwało dwadzieścia dwa lata. Nie było też szczere te modlitwy i nadszedł taki czas, gdzie po prostu kłótnie były z, z moją żoną, która tu dzisiaj jest, dochodziły do takiego stopnia, że też nie będę tego nawet mówił, bo ja nie wiem, zwierzęta chyba lepiej się zachowują. I po prostu dochodziło do tych kłótni. Wiele razy mi moja żona mówiła, że po prostu takiego życia sobie nie, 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 nie nawet nie, nie wymyśliłaby sobie takiego życia, jak co, co jej zaserwowałem. Wiele razy mi mówiła, że największym problemem jest walczyć o mnie z samym mną. Byłem niedostępny. No, te narkotyki odciągały mnie od wszystkiego, od rodziny, od żony. I, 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 i naprawdę przyszedł taki, to był w zasadzie ostatni taki upadek. Też to skrócę tą drogę, bo nie chciałbym tu zajmować za dużo czasu, ale skrócę tą drogę, że po którejś tam kłótni, to było setki tych kłótni, ale ostatnia kłótnia była taka, że wyrzuciłem moją żonę z domu, bo po prostu już nie mogłem słuchać tego, żebym nie brał tych narkotyków, tego alkoholu. Byłem w takim stanie, że po prostu nie chciałem o tym słuchać. Ja, ja, ja byłem tak uzależniony, że ja to musiałem po prostu robić. Wiedziałem, że sobie z tym nie poradzę sam. I po tej ostatniej awanturze, kiedy po prostu żonę wyrzuci, wyrzuciłem z domu, doprowadziłem się do takiego stanu, że E, tak naprawdę to <laughs> ja zażywałem narkotyki, brałem na skalę masową tego wszystkiego, ale normalnie wmówiłem mojej żonie, że to jest przez nią. Byłem normalnie mistrzem kłamstwa, obracania kota ogonem. Yy, wmówiłem jej, że to jest jej wina i kiedy ją wyrzuciłem z domu, <clears throat> yy, wiecie, budziłem się w wymiocinach. Yy, taki stan miałem niesamowity, że tam o drugiej w nocy chyba idąc do ubikacji yy, się załatwić, wychodziłem z tej ubikacji, tak normalnie kątem oka spojrzałem do lustra i po prostu normalnie wróciłem się, wróciłem się do tego lustra i po prostu jak zobaczyłem z siebie w tym lustrze tą twarz moją e, zmarnowaną, wiecie, przyszła taka niesamowita nienawiść do mnie, obrzydzenie, że po prostu plułem w to lustro. W języku łacińskim wyzywałem się e, okropnie. E, wtedy jeszcze takie mi myśli przyszło, wyrzuciłem ją, to teraz jeszcze i pokorzę i tak naprawdę e, to był ostatni raz, kiedy po prostu zapiłem. E, nie wiem dokładnie jak to, jak to, jak w ogóle się w garażu znalazłem, ale była taka sytuacja, że po prostu w, w garażu e, chciałem popełnić samobójstwo. Ale było też takie coś, że przyszła mi taka myśl, że co będzie, jak dzieci otworzą ten garaż, a ja tu będę wisiał. Wiecie, tak naprawdę wtedy, że się ocknął w tym garażu, jak zobaczyłem tą linkę, którą sobie tam przygotowałem, tak naprawdę nie wiem, czy to ja przygotowałem, bo nie pamiętam drogi do garażu, ani nie pamiętam momentu, kiedy, żebych ja tą linkę tam wieszał. I dzisiaj wiem, że jak ci diabeł już wszystko zabierze, to cię za tą rękę zaprowadzi w nieświadomości i odbierze ci życie. To był już koniec takiego, tego mojego życia. Tak naprawdę ogarnął mnie niesamowity strach w tym garażu, gdzie po prostu uciekłem do domu, zapaliłem sobie w całym domu światła, bo się po prostu panicznie bałem. Wiedziałem, że nie pamiętałem tej drogi do garażu i tego wszystkiego, że naprawdę jest źle. I po prostu nie przespałem resztę nocy, bo byłem pod tymi wszystkimi środkami. I po prostu wymyśliłem sobie, że rano wyciągnę sobie motor, motor z garażu i po prostu siądę i po górach pojeżdżę na tym motorze crossowym. Jak to czasami robiłem, kiedy było już tak nagromadzone tych wszystkich problemów, siadałem i tam w tych górach na tym motorze po prostu te problemy z głowy wywiewało. Ale To nie tamtym razem. Ten ostatni raz, po prostu kiedy wyciągłem ten motor z tego garażu, to tak naprawdę stołem w takiej beznadziei niesamowitej. Naprawdę żyć mi się nie chciało, bo wiedziałem, co znowu narobiłem, że znowu to, co gdzieś tam po tej drodze zostało odbudowane, wszystko znowu zniszczyłem. To, że dzieci wrócą, to już w ogóle nie ma nawet o czym mówić. Zresztą nawet oznajmiłem i w sądzie, i u tej mamy Jadzi, że nie będę się starał o dzieci, bo po prostu nie jestem w stanie tych dzieci wychować. Nie ma szans, nie chcę tych dzieci zniszczyć i, i, i tak sobie to powiedziałem, że to dla ich dobra, nie będę się o nich starał. Wysyłano mnie na różne terapie jakieś tam do psychologów. Po prostu miałem coś ze sobą zrobić i pokazać zaświadczenie, <clears throat> ale powiedział, że dzieci nie chcę odzyskać i kiedy ten motor wyciągłem rano, wiecie, naprawdę nie miałem ochoty ni- nigdzie jechać, ale jakimś cudem po prostu normalnie siadłem na ten motor i wyjechałem w takiej beznadziei, po prostu patrząc się tam jak gdzieś w jeden punkt i ten motocykl mnie wywiózł na taką łąkę, gdzie na tej łące poniżej był cmentarz, a pod tym cmentarzem taki wielki kościół z krzyżem u samej góry. I po prostu ten motocykl mi się tam zatrzymał i wiecie, patrząc się na ten cmentarz, na ten, na ten krzyż, tak do mnie doszło, że normalnie parę godzin temu już po prostu bych nie żył, gdyby nie ta myśl, że co będzie, jak dzieci otworzą ten garaż i wiecie, siedząc tam na tym motorze, po prostu przyszło tak do mnie, że po wszystkiego, że już spróbował. Od, od jutra nie piję, od nowego miesiąca nie piję, od nowego roku nie piję. I po prostu wszystkie te moje plany gdzieś tam runęły w gruzach i przyszło do mnie taki, że jeszcze nie, nie spróbowałem właśnie tego, co wszyscy mówili na tych świadectwach, że mają czterdzieści lat trzeźwości i wystarczyło po prostu zawołać. I tak naprawdę wtedy zdjąłem kask, rzuciłem ten motocykl po prostu i upadłem tam na tych kolanach i zacząłem wołać. Nie wiem, ile czasu tam spędziłem na tej łące, ale po prostu wsadziłem nos w tą trawę, w tą ziemię, że czułem zapach tej ziemi i trawy i wołałem tam z całych sił, mówię, Jezu, ratuj. To były takie naprawdę proste słowa. Nigdy nie potrafiłem się modlić, bo, bo skąd to miałem wiedzieć, o co się modlić, ale wtedy wołałem się takimi prostymi słowami, że już mam siebie dość, że normalnie mam obrzydzenie, że już mi się nie chce żyć, Panie, ratuj. Naprawdę takimi prostymi słowami. Płakałem tam wtedy jak dziecko. I był taki moment też, że w tym wołaniu po prostu przestałem słyszeć ten warczący motor, który po prostu rzuciłem koło siebie.
To się odbywało w Święto Zmarłych. No, w zasadzie tydzień temu miałem trzecią rocznicę mojej całkowitej trzeźwości. I było bardzo dużo ludzi na tym cmentarzu, zapalali znicze. To było na początku słychać, jak ci ludzie tam po prostu mówią między sobą i, i po prostu też przestałem to wszystko słyszeć. Taką niesamowitą ciszę, po prostu w takiej niesamowitej ciszy byłem. No wtedy nie wiedziałem w ogóle, co, co to mogło się wydarzyć, ale ja dzisiaj wiem, że to był chyba wtedy już taki bezpośredni telefon do samej góry. Bo zjeżdżając stamtąd na tym motorze, yy, ja tak naprawdę już chciałem tylko jechać do domu i się zaszyć znowu w zamkniętych oknach, w te koce wisiały, żeby się zaszyć, żeby mnie nikt nie widział. Yy, ale jadąc, zjeżdżając z tej góry do domu, to po prostu z tyłu głowy miałem cały czas taki: już dzisiaj nie pij, nie pij. I po prostu to mi cały czas towarzyszyło. Wiecie, no to było dwadzieścia dwa lata cugu, dzień w dzień. Ja powinienem wylądować na detoksie, a zostałem sam w domu. To były, to było, to było po prostu wołanie o pomoc. To był płacz, to były nerwy. Yy, po prostu stając w pokoju, patrzę się, drzwi się zamykają. Po chwili do mnie dochodzi, że ja w tym domu jednak jest sam. No, no to był okropny czas. Ale po paru dniach tego okropnego czasu po prostu sobie powiedziałem, że muszę po prostu z tego domu wyjść, jechać już do pracy, cokolwiek ze sobą zrobić, bo po prostu w tym domu zwariuję. I kiedy z tego domu po prostu wyjechałem, jadąc samochodem, lechał, le, lecia, no, w takiej beznadziei, bo ta beznadzieja mi cały czas towarzyszyła i to obrzydzenie. I, i po prostu te myśli, że wszystko znowu zawaliłem, że dzieci zawiodłem, dla których po prostu wyjechałem za granicę, dla nich robiłem i, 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 i po prostu znowu ich zawiodłem. Leciała taka pieśń Mocni w duchu. Roz ją słyszałem w radiu. Wsłuchałem się w te słowa, które tam leciały. To były słowa, że On odpuszcza każdy twój grzech, miłosierny jest. Każdy smutek zamienia w śmiech i zna liczbę twoich łez. Te słowa po prostu zrozumiałem i, i zaczął się normalnie potok łez. Ja nie mogłem łez powstrzymać. To w tych łzach była beznadzieja, po chwili jakaś radość przychodziła, że nie wszystko stracone, ale de facto te łzy wylewałem tam parę dni, nie pamiętam dokładnie ile tych dni było, ale były też to różne miejsca. To było w sklepie przy kasie, gdzie po prostu pani mi mówiła, ile trzeba tam zapłacić. Ja wyciągałem pieniądze i tak się lały łzy, że nie potrafiłem po prostu rozczytać, jakie ja mam pieniądze w rękach. To były naprawdę różne miejsca i I de facto po tych dniach yy, wylewania tych łez, w zasadzie to sobie też pomyślałem, że chyba coś mi się z mózgiem stało, bo to jest nienaturalne, żeby te łzy się tak wylewały. Nie potrafię sobie tego wytłumaczyć, bo to nie był płacz z jakimś, że ktoś mi umarł, jakiś żal, tylko to były łzy, radość i, i to było piękne, że po tych, po tych łzach w zasadzie wylewaniu tych łez, po trzech miesiącach żona się mnie pyta, czy w ogóle że się kapnął, że już trzeci miesiąc, że je trzeźwy. Wiecie, ja mówię, trzy miesiące trzeźwy? Niesamowite. Tyle lat starania się i, i, i prób podejmowania, żeby, żeby tego wszystkiego nie robić i tu nagle trzy miesiące trzeźwy. Wiecie, też po trzech miesiącach dostałem pismo ze sądu, że będzie rozprawa. Tak naprawdę nie wiedziałem, o co ta rozprawa będzie i pojechałem tam do tego sądu, dodam, że ta sędzina, która to prowadziła, po prostu mnie nienawidziła. Traktowała mnie tam nieraz na jakiejś rozprawie po prostu tak oschle, jak taki zero po prostu. No, byłem zerem. Za każdym razem dała mi odczuć, że, że, że nic dla niej nie znaczę i, i pamiętam, wtedy się mnie zapytała, czy wiem, w jakim celu w ogóle ta rozprawa będzie. <clears throat> Ja mówię, że nie wiem i ona mi mówi, że rozwiązuję rodzinę zawodową zastępczą. Ja wtedy po prostu się jej zapytałem, co to znaczy, czy te dzieci idą do nowej rodziny zastępczej, czy, czy o co tu chodzi? A ona mi mówi, nie, dzieci wracają do pana do domu. Wiecie, niesamowitym cudem jest to, że, bo to jest cud, to jest cud, kolejny w moim życiu, bo ta sędzina mi jeszcze powiedziała, żeby chcę to wziął do serca, bo nie zdarzają się takie rzeczy, żeby ojciec odzyskał dzieci. Tak naprawdę mi wtedy powiedziała, że ona nie wie, czemu mi te dzieci daje. A ja wiem czemu. Bo to nie była jej decyzja. Pan wesprzątał w moim domu i zaczął ode mnie. Bo to ja byłem tym największym złem w tym domu. I ja to wszystko niszczyłem.
Wiecie, tak naprawdę został uratowany mój dom. Ja mam wszystkie dzieci w domu. Odbudowane re- relacje. To jest niesamowite, że po tym wszystkim, co żech zrobił, ja mogę na nowo poznawać świat, że mogę przebywać z tymi dziećmi, kochać, wspierać. Niesamowite jest to, że wnuk mi się urodził. On też będzie miał trzy, trzy latka, nie? Trzy latka będzie miał i wiecie, niesamowite jest to, że wszystko to, co mi szarancza zabrała, że nie mogłem patrzeć się na rozwój moich dzieci, kiedy zaczynają mówić, bo mi to ta Szwecja zabrała. Ja tak naprawdę mogę patrzeć, jak ten mój wnuk dorasta. Dziękuję Bogu za to, że, że w trzeźwości, że on nigdy nie zobaczy mnie pijanego. To, zawsze, to wszystko zawdzięczam naprawdę Jezusowi, bo wiem, że to nie gwoździe go tam przybiły, tylko ten mój grzech. Niesamowite jest Boga miłość, że własnego Syna oddał na krzyż za nasze grzechy. Wiecie, ta miłość musi być niesamowicie wielko. I też sobie z tego zdaję sprawę, bo ja bych swojego syna nie dał nigdzie ukrzyżować za czyjeś grzechy. Ta miłość Boga jest niesamowita. I to ta miłość zmienia mnie, zmienia mój dom. I naprawdę też chcę podziękować mojej żonie z tego miejsca, bo przeszła tak wiele i może się cieszyć też tą naszą zwy- zwycięstwem, radością. Idziemy z Panem razem, z dziećmi, czytamy sobie wieczorami wersety i piękne wersety, piękne obietnice dostajemy, które też są zachętą i dzieci też e, chętnie do nas siadają. Chcemy wszystko powierzać Bogu. Nie mówię, że nie ma problemów, ale te problemy mam gdzie oddać. I za to chcę chwałę Panu Jezusowi oddać. Amen.